Siemka widzowie, z tej strony Miki Podłoga Gaming. Dzisiaj sobie zagramy w Bed Warsy na Kokscrafcie. Ogólnie to gram teraz na komputerze mojego brata i nagrywam właśnie odcinek, bo mojego brata nie ma w domu, a tylko w tygodnie mogę, a więc no. Sobie zagramy w Bed Warsy i ogólnie, jeśli wam się podobają takie filmy właśnie z Bed Warsów lub em, z pyk, em, pyk M C kropka P L lub NanoMC, to zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, żeby was takie super filmy nie, em, nie omijały. I teraz dajcie for. Em, ogólnie to sobie teraz jesteśmy na jakiejś mapce z... Ej, co to? Ze smokami chyba. To jest mapa. O, już leci do mnie. Czyli jest spocony ktoś. Ale nie aż tak. Okej, tutaj sobie pójdziemy na niego. Co chłop robi? Okej, dead. Widzicie, już jeden team rozwalony. Ja jestem ogólnie dobry w Bedwarsy, tylko jestem dobry wtedy, kiedy nie mam lagów, a na laptopie troszkę mam i mnie nawet wyrzuca. A więc no. Ogólnie to jest mój pierwszy odcinek z tego komputera, więc no. Sobie to... Sobie poczekamy na Sharpa. Sobie to schowamy do Ender Chesta, te rzeczy. Okej, i możemy w sumie pójść na złotych, bo czemu by nie? My pójdziemy sobie z tej strony. Kurczaczki. Ejej. No trudno. A różowy dednął, czy? A nie, on z nim walczy. Co chłop robi? Okej. Teraz tak i tak. Sobie pójdziemy tutaj na te diaksy, bo tutaj już raczej będą trzy. Jak nikt ich nie wziął oczywiście. Okej. Mamy cztery. O, okej.
To czekajcie, to my mamy już na Sharpa i na Protection. No jak na start to bardzo dobrze. Okej, G G. Ym, sobie tutaj kupimy Fireballa. A, już no. Sobie troszkę wełny wyrzucimy i może pójdziemy sobie na inny team. O kurczę, różowi już łóżka nie mają. Czekajcie, niebiescy są, a tam jest baza niebieskich. To robimy szybką akcję. Nie, no to nie tak, że właśnie im niszczę łóżka. Łóżko, to nie tak, to nie tak. To nie tak, bo to nie tak. Ty, ale szybka runda. Jeden niszczy ko- łóżko komuś, drugi ten. Co jest grane? To będą cztery, trzy. Okej, git. To będzie... Poczekamy sobie te pięć sekund i będziemy mieli na, yy, na Protection dwa. A Protection i ogólnie Sharp się bardzo przydaje, bo na Sharpie więcej bijemy i jest większy odrzut, a na Protection po prostu mniej nam zadają. Okej, tutaj już sobie kupimy Protection. Tutaj tak zrobimy. Tutaj tak. Chodź, fireballe sobie weźmiemy. I idziemy teraz na... W sumie na złotych sobie pójdziemy. Bo czemu by nie? Tylko sobie pójdziemy po lucik do zielonych. I... Czekajcie, czemu ja dostałem osiemnaście żelaza? Jakby dwadzieścia sześć. Dziwne. Jakieś lagi ma ten na Kokscraft. Okej, tutaj mamy trzy, a ile? O, to sobie weźmiemy ten. I sobie pójdziemy tutaj na kolejny diaksunie. I jak weźmiemy teraz, co wiem, osiem, to będziemy mieli osiem. A potrzebujemy osiem diaksów na Protection M trzy. W ogóle to dobrze nam idzie jak na start. Może nawet to wygramy, ale nie wiem. Ale sobie skorzystamy z okazji. Okej, Sunia. W ogóle ile my mamy golda? Co jest grane?
Spróbujemy z nim zawalczyć, ale wątpię, że nam się uda. Nawet nie musieliśmy, okej, nieważne, to jest <laughs> taka beka. Ja nie wierzę. To, ej, to co jest? My tylko z czerwonymi zostaliśmy. I to jeszcze nie ma ten czerwony beda. Co jest? Okej, to musimy skorzystać teraz. Kupujemy trochę T N T, trochę gapów. Okej. I trochę... O kurde, o nie! O nie, ja wiem, co on robi. Czekajcie, ja mam pomysł. Mam... Tylko troszkę może T N T odłożę. O. Jeden, dwa, trzy. Kurde! Ajajaj. Aha, ale tutaj akurat on leci. A więc tutaj robimy tak i tak. Gdzie jesteś? A tutaj jesteś, cwaniaku. Błagam. Trafiłem! <laughs> Ja nie wierzę. Co jest? Okej. Jedna runda wygrana. To jest um, akurat plusik. I to jest akurat niemożliwe, że my wygraliśmy. Akurat. Czyli ma ktoś D C? Może z kimś pogadamy na Discordzie. Fabio Xo. Może z kimś pogadamy. <laughs> To też sobie dodamy na tym. Czyli nagrywam odcinek. Mo- możesz być na filmie. <laughs> Ja nie wierzę. Będziemy sobie tak na tym lobby. O! Podaj D C. Kurczaczki, nie udało się. Kto chce? Okej. Ja nie wierzę. Już chłop... Już chłop łóżko komuś zniszczył.
Okej. Spróbujemy zrobić tak. Szybko, szybko. G G. Okej, G G. A ja nie. A nie. Okej, tutaj tak. Czerwoni mają już łóżko zniszczone, więc to jest akurat plusik. Kurczaczki, no ja nie wiem, jak oni to robią, ja ciągle przegrywam. Kurczę. Okej, tutaj zrobimy... Ty, co jest? Jaki cwaniak? A nie! Okej, nieważne. Przecież ja T N T postawiłem. Okej, tutaj tak. O nie! O ty! Gapa zjadł, jaki cwaniak! Aha, no trudno. No. Okej, dajemy kolejną rundę. I może napiszemy teraz, czy kto ma D C, czy ja. To podaj. Czy, ym. Ogólnie wy mi widzowie też możecie dodawać. A więc ja możecie mnie tutaj dodawać. Zamaj hashtag dwa pięć dwa trzy, jeśli chcecie ze mną porozmawiać i być na odcinku, to zapraszam. I sobie włączymy przeglądarkę z Discordem, żeby no Discord. A nie to. Poczekajcie. Okej. Discord. Tutaj tak. Open Discord. Okej, wchodzimy. Tylko mam nadzieję, że... Czekaj, ym... Ok. Gracjan zero osiem, tam chyba jeden pięć. Gracjan zero osiem jeden pięć. A nie.
Co jest? Czekajcie, jak tam było? Gracjan, a, okej, nieważne. zero osiem jeden pięć. Okej, jest. O kurde, ile my mamy, mamy luciku. Okej. Kurde. Troszkę drewna damy. Nie zaszkodzi trochę. Okej. Użyliśmy teraz chyba wszystko. To teraz zrobimy speedrun. Tutaj tak. O! Siema. Jesteśmy obok jego bazy. Okej. O kurde, ale nas wyrzuciło. Okej, poczekajcie, bo o, już mnie dodał. Poczekajcie.
No.
Siema mordo.
O. Ej, ty jesteś żółty?
Ta.
A to ty. Ej, daj mi na Firebola albo na T N T. Kup mi T N T.
Tutaj nie, tutaj nie można się sojuszować.
Dobra.
Można dostać bana.
Będziesz chciał do party?
No. A tylko nie niszcz mi łóżka. Albo, a nie, co ja gadam.
Dzięki. Czekaj, ja sobie diamenciki. Jeden diament.
No, no, no.
Jestem słaby.
No. Poczekajcie widzowie, za chwilę przyjdę. Czyli za chwilę przyjdę.
Ty nagrywasz?
Okej, już jestem.
Ej, to ty nagrywasz.
No, nagrywam odcinek, a co?
No nic, tak pytam.
Mam czterdzieści dziewięć subów.
Ej, to, Ej, kto mi łóżko zniszczył?
Ej, co jest? Poczekaj, weź na mnie patrz. Niebieski.
Dobra. Ej, ktoś się do mnie przeteleportował nagle.
Pomszczę cię, pomszczę cię.
Pomści mnie. Czekaj, bo tepłem się do ciebie i spadłem.
Pomściłem.
No dobrze, obserwuję cię.
Okej, mamy tutaj. To czekajcie. Tutaj.
Czekaj, to ja mogę obserwować, czy ktoś do ciebie idzie.
Ono.
Czekaj, gdzie... Czekaj, y, gdzie twoja baza jest?
Ja jestem u czerwonych.
O. No weź, idź tak blisko twojej bazy, bo ja się zgubiłem.
To weź po prostu się do mnie tepnij.
A ty, ty jesteś w swojej bazie?
Ja jestem u czerwonych. Teraz idę na środek.
A gdzie są żółci?
Żółci.
Bo się, o, y, ty masz taką pomarańczową, żółtą kaczkę, czy...
Ja mam żół... Ja jestem żółty, no.
O, widzę, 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 widzę. Dobra, obserwuję. Będę tutaj na baczności stał.
<laughs> Tylko nie mam pewności, ale ktoś do mnie leci. No właśnie.
No właśnie ktoś do ciebie się patrzy, chyba ro robi T N T jumpa. A nie, buduje się.
Ta leci.
Szybko do bazy chodź. Do bazy chodź.
Już wiem, wiem. I tak nie zdążę. Znając przyszłość.
A jaki ty masz nick? M I? To ja, ja sobie przygotuję komendę, żeby cię dodać do party.
Że... Spoko. No zniszczył mi już beda.
Przez dwa y napisałem. Dobra, zaprosiłem.
Okej, już chwilka.
Oglądam jakie, tego Dogusa, co ci łóżko zniszczył.
Czekaj, ja... Z... Ale on jest jakiś spocony, bo po skinie widzę i po ruchach.
No, on ma chyba jakiegoś klienta. A ogólnie, nie wiem, ja raz mi się odechciała grać na koksie, bo ja, ja se ledwo kupię wełnę i mieczyk, to typek już do mnie Godbridge'a zrobił, robi.
Ojej. Współczuję.
Ej, ej, w bazie tu jest, w bazie tu jest, uwaga, shift, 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 shift.
Wiem.
On to widzi.
Co ja robię?
Dawaj mu T N T. Ej, mnie odpychnęłeś.
Ja! Poczekaj.
On tu żyje, on tu żyje.
P...
Ale on jest spocony, on jest spocony.
L... No.
Ej, a ty masz premkę?
E, nie, nie mam.
A jaki launcher używasz?
T-Launcher.
A wiesz, jak ustawić skina na T-launcherze?
Nie wiem, właśnie.
Bruch. Dołączyłeś do party. Gdzie ty jesteś?
Ja dedłem.
A, dedłeś. Twoja party ma za dużo ludzi, max jeden. A, bo jesteśmy na solo. Dobra, to się nie dziwię.
Tutaj opuść grę.
No wiem. Y, Bedwars duo, tak, to jest duo. Te pociąg?
Tak, tepło, tepło. Ej, dawaj w...
No to ja nie jestem za dobry. Ja nie jestem za dobry, bo ja dawno nie grałem jeden osiem.
To? Ja gram na teraz na jeden siedemnaście jeden i ci powiem, że łatwiej się gra.
Ja,
Em, łatwiej się buduje.
ja umiem, ja ogólnie umiem butterfly, ale się biję one clickiem, bo lepiej mi jest wtedy trzymać myszkę.
Oho.
O, siema.
Umiem różne y, uderzenia, jak na dwa kliknięcia, ale no. I mam takiego napoconego teksturpaka, to jest dla takich Sigm.
Asasinek? Czy Fomiego?
Nie, mordo, to jest teksturpak traktor.
Aha, to nie znam.
Typie, tutaj, jak zaczynasz jakąś rundę, teleportuje cię do świata, to masz tak muzyczkę jakąś pod Bedwarsy ci się włącza. Czekaj, Endstone'a? Ja kupię Endstone'a, weź to zniszcz.
Poczekaj, bo ja lecę na różowych. Ale ty!
Aż tak.
Nie ma różowych.
Ej, bo czerwoni chyba na nas idą.
Co ty gadasz, serio?
No.
To zaraz se odlecą. <laughs> Już idę, poczekaj. Nie no, nie idzie, nikt nie idzie, nikt.
Nie, nie idą, ale na nich się na dobijają, do nich się dobijają.
Idę na morskich. Kurczę. Ej, idzie do nas chyba morski.
Gdzie? Nie, nie idzie nikt.
Eee, czekaj, ja ci powiem zaraz. Sobie tylko kupię mieczyk.
Czekaj. Ja se kupuję T N T, robimy e, podwójnego T N T jumpa.
Idzie do nas, idzie do nas, jest u nas.
Gdzie?
O chłopie, ale on jest u nas, jest u nas. Jaki on jest spocony, chłopie. Co chłop robi? Ja nie wierzę.
Gdzie on?
G G. Ale...
Ale on się napocił.
Chłopie.
Weź lepszą obudowę robimy. Jeszcze trzeba zrobić parę warstw, żeby on nie niszczył tego.
Wiem, wiem, wiem. Poczekaj, ja tylko... Zbuduj, weź szkło daj. Chodź.
Nie, jak zrobimy też parę warstw y, wełny, to tego Endstone'a nie zniszczy.
A no, no, no. Ja ogólnie będę chciał na YouTubie robić em, daily. Daily będę robił. Może, no daily, czyli że codziennie nagrywam jakiś par.
Nice. No wiem, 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 wiem.
Ej, jest niebieski na diaksach naszych. Kurde, dwa H P. Ma cztery diaksy chyba.
Lecę na nich.
Mają szarpa już. Dawaj, dawaj, idę z tobą.
No. O, przestraszyłem się ciebie.
No, tak jak myślałem. Czekaj, daj.
Ej, on deadno?
Em, jak go zabiłem, no.
On miał pół H P, co nie?
Ta, no. O chłopie, ale oni mają łóżko obudowane. Masakra.
Pocą się. Pocą się po prostu, dziewczynki.
No. <laughs>
E, mamy w bazie.
Aha, no to ja jestem...
E, diaksowe, on, on ma full żelaznego seta zenchantowanego i jednocześnie ma też mieczyk zenchantowany.
Dedłem. A ty dedłeś?
No.
To daj zagraj ponownie.
Ty? Ale on się na nas napocił.
Dawaj po tej rundzie na Nano M C. Albo na P K, na P K M C. Albo na rapy, albo na anarchię.
Jestem jeden osiem. Jestem jeden osiem.
Ta?
Ja jestem jeden osiem, a nie chcę się zmieniać wersji na razie.
No spoko.
Ja bym chciał trochę bedy. Bo nie wiem, to jest moja trzecia, czwarta runda?
Oho. A masz forta?
Ja nie.
A. Możemy... Widzowie, nagramy dzisiaj odcinek, jeśli się zgodzisz. Możemy nagrać odcinek z Nano M C lub, em, lub z rapy. Z rapy.
Najpierw zrobimy z bedów.
Znaczy bed... O, chłopie, ale się buduje. Z bedów już by teraz są.
Ej, pocą się, pocą się?
No, tak jakby.
Mam T N T. Czekaj, robię T N T jumpa, bo jestem napoconym kotletem dwa jeden trzy siedem.
Ja zniszczyłem łóżko białym.
Czekaj, ja im T N T stawiam tutaj.
Gdzie?
No ja jestem u nich w bazie.
A, już idę, idę.
No, ktoś mnie od pleców y, uderzał. Ktoś mnie od pleców, pół H P miał, ktoś mnie od pleców bił.
Już nie. <laughs>
Ej, u ciebie też tak śnieg pada? O, stać mnie na T N T.
U mnie nie pada niestety, ale chciałbym.
Ej, bo chciałem, nie mam usta.
O kurde! Łóżko mamy zniszczone.
Uciekaj do góry, do góry, do góry, uciekaj.
O chłopie, help. Ale chłopie spocony. Dedłeś?
Żyję. Nie.
Okej, git, git. Dawaj. A ty masz skina?
Nie. Nie, właśnie chciałem sobie ustawić, ale nie umiem.
Właśnie. No. <laughs> Czekaj, ja ci powiem. Morski... O, chłopie, ty nie masz przecież szans. Jak morscy mają tak obudowanego beda. Ej, współczuję ci.
Będę robił se, e, seta diaksowego chyba.
Tylko uważaj, bo morski też leci do... Na, na emsy.
Ej, dobra, ty ich dojechałeś tam?
No. Białych już nie ma.
Okej. No i
Ej, patrzę się, pa, ja się na ciebie patrzę.
Mam osiem złota.
Osiem. A można zobaczyć kogoś ekwipunek?
Nie wiem, chyba nie.
Aha.
No, po, patrz, czy tu nie idzie.
Spoko. Nie no, nikogo nie ma. O kurde.
Ja robię tak, że ja będę po prostu kampił i będę z nich fireballami strzelał.
No, no, no.
Jedno złoto i mam seta, no. Na serio?
Ale chłopiec spocony, ja nie wierzę. Ty, to w ogóle jest dziewczyna. Ten. Ameryka konie to jest ten. O chłopie. Ej, ci ludzie są dziwni na tym Kokscrafcie.
Ej, nie da się stawiać.
Jak się nie zostawiać, a gdzie?
No, nie dało się tam stawiać.
Dedłeś?
No.
O kurde.
No. Ej, bo chciałem na ścianie i jakby nie było, że nie da się stawiać, że cofało blok, tylko w ogóle jakby prawy przycisk w tamtym miejscu nie działał.
Oho. To widzowie, to jest ostatnia runda i kończymy na dzisiaj. Znaczy jeszcze będzie jeden odcinek, jeśli się zgo- jeśli zgodzisz się na Nano M C. Lub, py- lub na jakiś lifestyle.
Z dropa? Dropa? Z dropa?
O, na przykład, albo na przykład na, na rapy kropka p l.
Ej, to może byśmy nagrali z Bedwarsów, ale jeden szesnaście lifesteal.
Wiesz co? Bedwarsy teraz są. Ty, co jest? Co?
Godbridge'a zrobił. To może...
O kurde.
Może to nie jest ostatnia runda, bo... Co jest? Co jest? Ej, jeszcze jedna runda, ostatnia, ostatnia teraz.
No spoko.
Brat zrobił do nas Godbridge'a.
Ale widzowie, my na, na dzisiaj kończymy, bo film i tak już trwa długo, więc do zobaczenia niedługo. Narka.